Cztery.
Nie! Lak. Co to za flaczek?
Co to za flak?
Ja się tu gotuję. Czekajcie, widzowie.
Teraz czekaj, oddycham.
Ej, Lakiss, uważaj, bo może... A jak oni zobaczą? Może... Dobra, zamknij się, Lakiss już. Lakiss, zakryj się.
Jej, odblokowałem broń. Flaczek. Flaczek. Nie, nie.
Ho, ho.
Nie, nie.
Pokaż to. Już kończymy.
Nigdy.
Nie.
O.
Chodź. Pokaż im twarz.
Nie pokażę.
Obudź mnie, jak im pokażesz twarz. To już pokazałeś?
Nie pokazałem.
No to pokaż im. Ja idę spać.
Wiesz, wiesz. Zostaw moją kołderkę. Nie. Ale nie o tym myślisz, że mnie pociągniesz? Nie widać mnie. Nie myślisz, że mnie pociągniesz?
Nie myślisz, że mnie pociągniesz?
Myślę o tym.
No to ciągnij.
O, moje.
Nie, nie!
Chyba się pokazała. Chyba się pokazała, Laki.
Chwila na oddech. Nagrywam siebie. Nagrywam siebie! Elo widzowie.
Pokaż mi to. Dobra, koniec filmiku czy nie? O, może pokażę dziś już twarz.
Nie! Nie!
Tą twarz. Chcę się zobaczyć. Pokaż twarz. To po prostu zjeść.
Dobra. I co mi zrobisz?
Patrzcie, co mam.
Nie.
Paluszek. Co się stało?
Nic. A z tobą się stanie!
O! Widzowie, widzowie, pomóżcie.
On się śmieje, a nie płacze. Yeah. Jak nie widzieliście, to cofnijcie sobie i w spowolnionym tempie weźcie, ok?
Okej. A widzowie, mogę pokazać, jak wam jak się spowolni tempo. Poradnik z Lamkiem. Patrzcie. Bierzecie randomowy telefon. I bierzecie filmik.
O, polecamy ten filmik! Liri li, tralala, brr, tralala.
Trochę jasno. Ale jest lepszy. Orka lelo, orka la.
A jak się spowalnia?
Cappuccina ballerina espressona signora.
Pokażę najlepszy filmik, najnowszy filmik, jaki ostatnio zrobiliśmy.
I też dajcie mu łapkę w górę.
Bierzemy filmik. Tak. Klikamy w niego i
Może się potrapać.
bierzemy w to.
Fotele.
I bierzemy szybkość odtwarzania. O, szybkość odtwarzania.
Nie!
I patrzcie. I tu mamy taki sterownik, który można poruszać. Czy chcemy szybko? Czy chcemy? Czy chcemy wolno? I koniec poradnika z Lamkiem.
Jeżeli...
Gorąco w tej masce.
Zdejmij.
Nie, sam se zdejmij to.
Co to jest?
Co?
Ty, zobaczcie, ma ukryty coś. Przełącznik jakiś.
Daj co? Nie, wcale to nieprawda.
Tak, jest ukryty.
Nie, wcale to nieprawda.
To prawda.
Nic nie widzieliście. Co? Dobra, pokażę wam. Patrzcie, widzowie, tu mam takie coś, i co pozwala mi. No to kiedy kończymy filmik?
Nigdy! Jej! Impreza, impreza na tym odcinku.
Ale my się w tych maskach zagotujemy.
Co?
My się w tych maskach zagotujemy.
Pokazał mi twarz. O! Jaka minka. Taka. Taka minka.
To pokaż twarz i ja pokażę.
<clears throat> Ło! Jezu! Jak ciepło jest tutaj, zaraz się udusimy.
Dobra, pokaż twarz. Pokaż twarz i ja pokażę.
Widzowie, duszę się w tej masce, musi być koniec odcinka.